Od setek lat ich nazwiska budzą kontrowersje. Rothschildowie, bankierska dynastia, która finansowała królów, wojny i imperia. To właśnie oni stali się symbolem potęgi i obiektem teorii spiskowych. Przepis na sukces? Kazirodcze małżeństwa po to, by wpływy i pieniądze nigdy nie opuściły ich rodu. Przez wieki Żydzi byli wykluczani z wielu zawodów, wyrzucani z miast i traktowani jak obcy. Zamknięto im drzwi do ziem, urzędów i gildii, pozostał im handel, złoto, no i bankowość. To nie wybór, to przetrwanie. Dziś bez dwóch zdań są potęgą, pod nazwiskami takimi jak Larry Fink, Lloyd Blankfein czy Janet Yellen. Są mocno związani z najpotężniejszymi instytucjami finansowymi świata, a sam Fink, twórca BlackRock, dziś zarządza kilkudziesięcioma bilionami dolarów. Tak, bilionami. Ale to nie przypadek, ale czy spisek, a może logiczna konsekwencja historii? Razem na kanale GLOBUZZ postaramy się znaleźć odpowiedź na te pytania. Dlatego zadzwoń dzwoneczkiem i subskrybuj kanał, by być na czasie. Zaczynamy! Mayer Amschel Rothschild to założyciel finansowej dynastii. Urodził się w połowie XVIII wieku w żydowskim getcie we Frankfurcie nad Menem. Będąc synem drobnego kupca i wymieniacza pieniędzy już we wczesnych latach, nabrał sporo doświadczenia biznesowego. Żydowska historia to nierzadko lata opresji i ograniczeń, nie inaczej było w przypadku Mayera. W Niemczech, jak i w innych chrześcijańskich krajach Europy, społeczność żydowska musiała mierzyć się z licznymi ograniczeniami. Poza obowiązkiem życia w gettach mieli dodatkowe podatki, byli wykluczeni z cechów rzemieślniczych oraz mieli zakaz posiadania ziem, co z jednej strony skutecznie zamknęło niektóre ścieżki kariery, a z drugiej jasno wyznaczyło niszę, w której Żydzi mogą działać. Handel i finanse, a dokładniej lichwa. Zakazane w chrześcijaństwie sprzedawanie pieniędzy, czyli pożyczanie na procent, było idealną niszą dla europejskich wyznawców innego Boga. Niszą, którą mądrze wykorzystał pionier dynastii. Choć wcześnie zmarli rodzice Mayera agitowali za karierą duchownego, ich syn miał inny pomysł na swoją karierę. Handlując antykami i rzadkimi monetami, zdobył coś dużo droższego od pieniędzy – kontakty w arystokracji. A za kluczowy kontakt uznaje się Wilhelma IX, jednego z najbogatszych władców w Europie. Czyli znowu wychodzi na to, że po znajomości to i do raju się wepchniesz. Zdobywając zaufanie księcia, Mayer zarządza coraz to większymi aktywami, by w końcu postawić pierwszy dom bankowy, kamień węgielny potęgi Rothschildów. Finansował arystokrację, ale przede wszystkim rządy podczas konfliktów. Które rządy? Te, które się opłacało, a opłacało się wszystkie. Podczas gdy monarchowie i rządy państw grały w warcaby, Rothschildowie grali w szachy 6D z szóstym zmysłem do zbudowania wielopokoleniowej potęgi. I choć nie każdy z nas ma możliwość zarządzać fortuną na skalę Rothschildów, to dziś, dzięki technologii, inwestowanie stało się dostępne praktycznie dla każdego. Wystarczy odrobina chęci, smartfon i odpowiednia aplikacja. Dzięki XTB zarządzanie Twoimi finansami i inwestowanie stanie się wygodne i przejrzyste. To narzędzie, które sprawdzi się zarówno dla nowicjuszy, jak i doświadczonych inwestorów. Ale właściwie dlaczego XTB? Po pierwsze, inwestując w tysiące akcji i ETF-ów dostępnych w ofercie XTB, Nie zapłacisz żadnej prowizji do kwoty 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie. Po drugie, dzięki planom inwestycyjnym możesz systematycznie budować swój kapitał, inwestując małe kwoty. A jeśli akurat chwilowo nie inwestujesz, wolne środki na koncie XTB są oprocentowane, pieniądze zamiast bezczynnie leżeć, pracują na Twoją przyszłość. Jeśli chcesz zrobić pierwszy krok, zakładając konto w XTB z kodem GLOBUZZ dostaniesz dostęp do dedykowanego dla początkujących kursu, który wprowadzi Cię w świat rynków finansowych. Link do założenia konta w XTB znajdziesz w opisie tego filmu. Pamiętajcie jednak, że inwestowanie zawsze wiąże się z ryzykiem, dlatego należy robić to odpowiedzialnie i zacząć przede wszystkim od zdobywania niezbędnej wiedzy. Ok, wracamy do materiału. W herbie Rothschildów znajdziemy 5 strzał. To znak rozpoznawczy rodziny, symbol 5 synów Meyera, pierwszego pokolenia urodzonego nie w getcie, a na salonach. Na dużej scenie Teatru Lalek, gdzie to właśnie oni pociągają za sznurki. 5 synów rozstawionych w 5 ówczesnych finansowych stolicach Europy: Frankfurt, Wiedeń, Londyn, Neapol i Paryż. Taka siatka pozwoliła rodzinie zarabiać i rozwijać wpływy w najważniejszych obszarach. Rewolucja przemysłowa galopuje, koleje kwitną, infrastruktura, technologie, no i oczywiście wojny, podczas których Rothschildowie wielokrotnie w swojej historii finansowali wszystkie strony konfliktu jednocześnie. Wynik w takim układzie nie miał absolutnie żadnego znaczenia, wygrywała bogata i wpływowa rodzina. Rothschildowie aż do dziś utożsamiani są z ogromną fortuną i wpływami, nic dziwnego więc, że to nazwisko przewija się bardzo często wśród wielu teorii spiskowych. Istnieje nawet legenda, jakoby Rothschildowie dzięki swojemu przepływowi informacji wiedzieli o wyniku bitwy pod Waterloo 2 dni przed wszystkimi, co wykorzystali w spekulacji giełdowej, tym samym inkasując kosmiczną sumę pieniędzy. Ale czy to jedyna żydowska rodzina takiego kalibru? Bynajmniej. W podobnych latach potężne imperium rozwinęła rodzina Sassoon, zwana Rothschildami Wschodu. Wzbogacili się dzięki działalności w finansach, ale przede wszystkim w handlu. Prowadzili biznesy między Indiami, Chinami i Wielką Brytanią, bawełna, tekstylia, ale również mało moralny, za to samo napędzający się złoty pociąg, czyli opium. Na narkotyku dorobili się naprawdę dużo, a liczba uzależnionych stawała się coraz większym problemem, destabilizując chińskie społeczeństwo. Chińczycy zareagowali i zakazali importu opium i przypłacili za to wieloma istnieniami. Dlaczego? Bo wielu się to wybitnie nie opłacało, mam tu na myśli Wielką Brytanię i posiadającą tam wpływy rodzinie Sassoon. Rozpętały się dwie wojny opiumowe, w których Brytyjczycy skutecznie namówili Chińczyków na przemyślenie sprawy, finalnie narzucając im swoje traktaty, które umożliwiły dalszy handel, a żydowska dynastia mogła dalej piąć się po szczebelkach drabiny światowego biznesu. Na tak duże wpływy pozwolił ten sam schemat co u Rothschildów, spłodzenie synów i osadzenie ich w taktycznych miejscach na ziemi, bo tak stworzona siatka wpływów zbudowana z obrotnych i bliskich sobie osób wydała im się być kluczem do sukcesu. Takich rodzin w Europie było całkiem sporo, niektóre o imperialistycznych zapędach, a inne pielęgnowały majątek i wpływy w obrębie danego regionu.
Zderzenia interesów były nieuniknione. Jak sobie zatem z tym poradzili? Zaufanie, którym się obdarzali w ramach własnej społeczności, sprawiło, że konkurencja między rodzinami została ograniczona do minimum. Za to było bardzo dużo współpracy przy realizowanych inwestycjach, edukacji i wymianie informacji. Pierwszy z dynastii, Mayer Rothschild, za młodu pracował i chłonął wiedzę biznesową w firmach rodziny Oppenheim, tylko nie mylić z Oppenheimerami, tymi od bomby atomowej, choć ci również byli rodziną żydowską, zaczynając skromnie na emigracji w USA po to, aby stać się zamożną, inteligencką elitą. Ale wracając, Oppenheimowie uczyli młodego Rothschilda, a w kolejnych latach rodziny łączyły się biznesowo, ale też matrymonialnie. To sugeruje mocno związane relacje, ponieważ dynastiom żydowskim bardzo zależało na utrzymaniu powiązań i majątków w jak najmniejszym kręgu, ale do tego jeszcze wrócimy. Rothschildowie byli równie blisko brytyjskiego rządu co Sassoonowie i finansowali działania kolonialne w Azji. Pamiętacie wojny opiumowe? Oppenheimowie, będąc wcześniej w elitach niż Rothschildowie, mieli dobre relacje z wieloma innymi rodzinami żydowskich handlarzy i bankierów w całej Europie. Innymi słowy, dzięki współpracy utkała się rozległa sieć powiązań i wpływów. Wszechobecność Żydów na salonach tylu krajów przyczyniła się do ich emancypacji w XIX wieku. Uzyskali oni prawa obywatelskie, a wspomniane ograniczenia choćby do posiadania ziemi zostały zniesione. W europejskich społeczeństwach pogłębiły się i tak już istniejące uprzedzenia, a efektowne sukcesy kolejnych klanów dały pretekst do obwiniania Żydów za kryzys gospodarczy. Połączenie sytuacji gospodarczej i wizerunku Żydów stworzyło fundament do antysemickiej propagandy, na fali której w Niemczech do władzy dochodzi pewien austriacki akwarelista. Pierwsza i druga wojna światowa przyniosą makabryczne skutki dla wyznawców judaizmu. Europa spłynęła krwią milionów ofiar nazistowskiej propagandy i zbrodniczych działań. Naturalnie nie odbiło się to bez echa dla żydowskich majątków. Choć niektóre rodziny, jak na przykład działający na wschodzie Sassoonowie, nie odczuły bezpośrednio skutków wojny, wpływy i płynność interesów w Europie wyraźnie zmalały. Europejskie żydowskie dynastie straciły bardzo dużo, ale nie pozostały spłukane. Niektóre z nich, na przykład Oppenheimowie, odbudowywali majątek, jednocześnie usuwając się ze świeczników w cień. Sprzedawali aktywa, dzieląc majątek po rozproszonej rodzinie, która uciekała przed zagładą, zostawiając na miejscu zagrabione przez nazistów majątki. Odbudowa szła całkiem nieźle, lecz nigdy nie wrócili do potęgi z czasów przedwojennych. Część rodziny zasymilowała się z niemieckimi elitami i przeszła na chrześcijaństwo. Aby ostatecznie ustabilizować swoją sytuację, w 2009 roku sprzedali swój kamień w koronie. Bank Sal Oppenheim stał się własnością Deutsche Banku, związanego później z dżentelmenem, którego powinniście już znać. Po filmie o BlackRock spora część z Was chciała poznać nieco szerszą historię Larry'ego Finka. Mam dobrą wiadomość, zaraz do tego przejdziemy. Dziś rodzina Oppenheim jest raczej w cieniu, nie jest już graczem w bankowości i jest znana głównie z aktywności w sztuce, kulturze i filantropii.
A co uchroniło Rothschildów od takiego losu? Dużo mocniejsza struktura, bo jak wiadomo, co w rodzinie, to nie zginie. Jak możemy dowiedzieć się z książki Fergusona The House of Rothschild, w XIX wieku z 58 małżeństw ponad połowa została zawarta wewnątrz rodziny. Wujkowie z siostrzenicami, kuzyni z kuzynkami. Ajajaj. Pozostałe małżeństwa też nie były przypadkowe. Żydowskie elity zaślubiały się między sobą, cementując wzajemne relacje, no i oczywiście interesy. Poszerzali w ten sposób wpływy, przyspieszali przepływ informacji i chronili majątek przed rozdzieleniem go poza własną społeczność. Europa Europą, ale nie sposób pominąć roli Żydów w historii USA. Prężnie rozwijający się nowy świat o kapitalistycznym usposobieniu, wolność wyznaniowa, brak gett i ograniczeń jak w Europie. Ciężko się dziwić zatem, że był to atrakcyjny kierunek dla przedsiębiorczych i gotowych do ryzyka. Modus operandi był bardzo zbliżony do tego w Europie, choć tam nie stawiano już tak mocno na związki małżeńskie w ścisłym kręgu. Oprócz tego w miarę upływu lat amerykańskie dynastie przybierały formę korporacyjną i świecką. Konkurencja na rynku amerykańskim była większa, przez co zdobycie takiej dominacji jak w Europie było dużo trudniejsze. Musieli się liczyć z takimi graczami jak Rockefeller czy JP Morgan, mimo to poradzili sobie lepiej niż nieźle. W latach 80. i 90. XX wieku Żydzi stanowili zaledwie 2% amerykańskiej populacji, a na listach 400 najbogatszych Amerykanów Forbesa zajmowali między 20 a 25% pozycji. Z rynku amerykańskiego warto wyróżnić trzy rodziny: Goldman, Lehman i Seligman. W złotych dla siebie latach XX wieku były to elity na Wall Street i w polityce, ale w przeciwieństwie do Rothschildów dziś nie kontrolują już żadnego banku, przynajmniej nie bezpośrednio. Inaczej natomiast jest z Larry Finkiem, który po raz drugi już trafia na scenę kanału GLOBUZZ. Ten gość, a właściwie jego firma w zakresie bankowości i banków ma już dużo więcej do powiedzenia, a BlackRock w swoim portfolio ma ich ponad 300. Nasz bohater pochodzi z żydowskiej rodziny, która nie różniła się zbyt mocno od tych klasycznych amerykańskich domostw. To właśnie tam urodził się Larry. Jakimś dziwnym trafem już w młodości Fink otoczony był przez środowiska akademickie i finansowe. Po swojej 100-milionowej porażce dostaje możliwość stworzenia nowej firmy i umówmy się, w brutalnym świecie Wall Street rzadko kto dostaje taką szansę. Razem z Robertem Capito, który również był tego samego pochodzenia co Larry, postanawia wystartować z nową firmą pod szyldem Blackstone Group. Obecnie zarządzają już bilionami dolarów swoich klientów. Diaspora żydowska ma bogate sieci w finansach, edukacji, polityce i mediach, z których Fink aktywnie korzystał. Na łamach Financial Times możemy znaleźć informację, że Larry kolekcjonował swój zespół w taki sposób, że jego biuro miało określenie Mały Izrael. Fink potrafił również obracać się wśród elit, sponsorując Paley Center, New York University czy Muzeum Sztuki w Nowym Jorku. Jak widać na poprzednim przykładzie, dynastie przestawały być popularne, za to nie brakowało indywidualnego geniuszu. Sheldon Adelson, syn żydowskich imigrantów, zaczynał bardzo biednie, ale i w tym przypadku bardzo szybko żyłka do interesów dała o sobie znać. Od sprzedawania gazet przez maszyny ze słodyczami i kredyty hipoteczne, aż do kluczowego 1988 roku, bo to wtedy wszedł w hazard, I to z tej najlepszej, zawsze wygrywającej strony. Zainspirowany weneckim kasynem zaczął tworzyć najbardziej luksusowe hotele z kasynami, najpierw w Las Vegas, następnie tworząc największą sieć domów hazardu w USA, żeby w końcu dokonać ekspansji na Azję, gdzie dziś ten biznes jest skoncentrowany. Sheldon zmarł w 2001 roku, ale pozostawił ogromny majątek, którym dziś zarządza jego żona Miriam, co czyni ją jedną z najbogatszych kobiet świata. Sheldonowie nigdy nie kryli się ze swoją proizraelską polityką.
In this country, the one thing the Jews have been searching for for 3,000 years is acceptance and assimilation.
Oboje, będąc dziećmi represjonowanych w Europie Żydów, od lat inwestowali w pomoc i edukację społeczności żydowskich na całym świecie. Nie kryli się także ze swoimi poglądami politycznymi. Już 20 lat temu weszli do elit Białego Domu, hojnie finansując republikańskiego kandydata George'a Walkera Busha, a od 2016 roku Donalda Trumpa. W ostatnich wyborach dofinansowali jego kampanię skromną kwotą 100 milionów dolarów, przebijając tym samym hojność samego Elona Muska. Miriam Adelson publicznie nazwała Donalda Trumpa prawdziwym przyjacielem narodu żydowskiego, finansując prawicowe media i polityków, rodzina pozostaje wpływowa w samym Izraelu. A co z technologią? Tutaj również jednostka okazała się być wystarczająca, by stworzyć prawdziwe imperium. Mark Elliot Zuckerberg, bo o nim tutaj mowa, urodził się w 1984 roku w White Plains i od najmłodszych lat wychowywał się w reformowanym domu żydowskim. Był synem dentysty i psychiatry z korzeniami docierającymi aż do Austrii, Niemiec oraz, uwaga, Polski. Gdy studiował na Harvardzie, należał do żydowskiej Fraternitas Alpha Epsilon Pi. To takie swego rodzaju bractwo, kwestia bardzo popularna w USA z tamtych lat. Co ciekawe, jednym z absolwentów tejże grupy był jeden z wcześniej już wspomnianych Adelsonów, Sheldon. Choć początkowo Zuckerberg określał się jako ateista, od 2015 roku coraz bardziej otwarcie mówi o swojej żydowskości,
What role religion plays in your life, if any?
It's actually, I think, playing an increasing role in recent years. So we are raising our girls to be Jewish, and that's just become a more important part of our lives.
zapowiadając publicznie, że religia jest dla niego bardzo ważna oraz przytacza judaistyczne modlitwy, jak chociażby ta podczas wystąpienia na Harvard Commencement, wtedy cytował modlitwę Misherabach. Mishebeirach. Tak się chyba nazywa. Mogę popełnić błąd, jestem tylko globuzem. <laughs>
I'm reminded of a prayer, Mi Shebeirach, that I say whenever I face a big challenge.
W 2021 roku Zuckerberg i jego żona Priscilla Chan przekazali 1 300 000 dolarów na wsparcie 11 organizacji żydowskich. No ale Mark, dla ciebie to trochę mało, nie sądzisz? W tym szkół, ośrodków młodzieżowych, obozów letnich i grup walczących z antysemityzmem, działając przez ich prywatny fundusz rodzinny. To realnie związanie się z lokalną społecznością żydowską. Podobne działania zyskały uznanie również w Bay Area, jak i w ogólnokrajowym środowisku żydowskim. Przykłady można mnożyć całych klanów, Choć nie wszystkie z nich do dziś pozostały w pełnej sile, jak i zarówno tych, którzy działają w pojedynkę. Czy w społeczności żydowskiej jest jakiś specjalny gen? A może w tych teoriach o światowej kontroli jest ziarno prawdy? Cóż, można tak myśleć, ale przyjrzyjmy się kilku faktom. Przede wszystkim ograniczenia, których doświadczyli Żydzi, popchnęły ich w niszę handlowo-finansową, poznali ten biznes, osiągnęli w nim sukces i przekazywali całą wiedzę kolejnym pokoleniom. Opresje i wojny zmuszały ich do migracji, a to z kolei mogło wykształcić wysoką adaptację do zmieniających się warunków i środowisk. Trwałe sieci rodzinne gwarantowały, że wiedza, powiązania i przede wszystkim majątek pozostawały w wąskim i zaufanym kręgu. Jednoczesna dywersyfikacja dochodu pozwalała uniknąć wysokich strat w momencie, kiedy jeden z biznesów nie wyszedł. Oraz nie mniej ważne możemy zawrzeć w starym porzekadle: ucz się, ucz, wiedza to potęgi klucz. W kulturze żydowskiej ogromna waga jest przykładana do edukacji, nieważne czy mówimy o prestiżowych uczelniach, czy po prostu o wykształceniu wyższym. Czy o teraźniejszości, czy wiek temu. Żydzi zawsze przewyższali procent wyedukowanych nawet kilkukrotnie, mimo stanowienia mniejszości względem społeczeństwa, w którym się znajdowali. W innej branży, takiej jak rozrywka, ludność żydowska również wiedzie swój prym. Mila Kunis, Natalie Portman czy Aubrey Drake Graham, jest tego naprawdę bardzo dużo, a biorąc pod uwagę, że niegdyś były to tylko 2% całego amerykańskiego społeczeństwa, w krótkim czasie znaleźli się na wyżynach. A skoro sława, gwiazdy, no to i majątki, z tą różnicą, że w nieco mniej ostentacyjnych branżach. Na liście Forbesa Top 400 możemy znaleźć nazwiska osób pochodzenia żydowskiego. Z oficjalnych danych na 2009 rok na 400 pozycji z tej listy aż 139 z nich to Żydzi. Dodatkowo wśród 50 najbogatszych osób według Forbesa z 2023 roku aż 16 to wyznawcy judaizmu, co daje 32%. A co na przykład z Rothschildami? Gdzie na tych listach jest ich miejsce? Otóż tutaj zarzucę klasykiem, pieniądze lubią ciszę, a oni sami słyną z ekstremalnie dyskretnego stylu życia. Ich firmy są w dużej mierze prywatne, niepubliczne i nienotowane na giełdzie, co oznacza, że nie ma przejrzystych danych o ich dokładnym majątku. A że Forbes opiera się na publicznych informacjach, nie są w stanie tego zmierzyć. Krążą pogłoski, że majątek specjalnie został tak rozproszony, aby nie można było go namierzyć. W całej tej historii można wierzyć w przypadek, można wierzyć w strukturę, ale gdy społeczność, która stanowi zaledwie ułamek wszystkich ludzi na Ziemi, zaczyna pojawiać się w zarządach największych korporacji świata, w mediach, finansach, na uczelniach, ale i w funduszach inwestycyjnych, to ludzie myślą różne rzeczy. I tu pojawia się pytanie, może to wszystko nie tylko zasługa edukacji i tradycji. Może to również efekt dobrze zbudowanych sieci wpływów, wzajemnego wspierania się, finansowego nepotyzmu i nieformalnych układów, które dla innych narodów są po prostu niedostępne? Wartości rodzinne, edukacja i wspólnota to niewątpliwie siła, Ale czy nie stają się one fundamentem do utworzenia się struktury, która działa wedle własnych zasad i jest nieprzenikniona dla reszty świata? Czy naprawdę mamy do czynienia z równym boiskiem, czy może z grą, w której jedni znają reguły od urodzenia, a inni dowiadują się o nich, kiedy jest już za późno? Zostawiam to bez odpowiedzi, ale żeby poznać świat, w którym żyjemy, nie wystarczy patrzeć na to, co na powierzchni. Trzeba nauczyć się patrzeć głębiej tam, gdzie zaczynają się pojawiać prawdziwe pytania. W dzisiejszym odcinku to już wszystko na kanale GLOBUZZ. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz, rozważ zadzwonienie dzwoneczkiem i bądź na czasie. Do zobaczenia w następnych odcinkach.